Dobry wieczór. E, obiecałem moim przyjaciołom tanecznym, bo to są w większości moi znajomi z Facebooka, że w razie wątpliwości czy pytań dotyczących szczepień yy, odpowiem na nie z chęcią. Ponieważ tych pytań jest tyle, że nie jestem w stanie dzwonić i odpowiadać każdemu, to zdecydowałem, że nagram kilka prostych informacji. Szczepienia są na pewno, na pewno najskuteczniejszym sposobem zwalczania wszelkich chorób zakaźnych, czego doświadczyliśmy od momentu, kiedy zostały wymyślone na końcu osiemnastego wieku. Szczepionki, które teraz są testowane, czy które są już podawane, zwłaszcza dwie, są to szczepionki, które są oparte na zupełnie innej formule. Formuła ta, formuła ta została przygotowana w trakcie epidemii SARS jeden oraz MERS, kiedy czynnikiem patogennym był też, były też wirusy z grupy korona. I polega ona na szczepieniu człowieka przy pomocy nano, nanocząsteczki yy, zbudowanej z lipoprotein, w której znajduje się materiał genetyczny pod postacią m R N A. Jak to przełożyć na ludzkie? Do tej pory większość szczepionek to były szczepionki będące częścią patogenów, to znaczy albo wirusa, albo bakterii, albo to były martwe wirusy lub bakterie, albo atenuowane, to znaczy pozbawione złośliwości wirusy lub bakterie. Tutaj koncepcja szczepień jest zupełnie inna. Wyobraźmy sobie kulę. Kula jest okrągła, tak samo jak okrągły jest koronawirus w naszej wyobraźni. Ta kula ma swoją otoczkę. Otoczka jest zbudowana z lipoprotein, a wewnątrz tej otoczki jest to, co jest clue tej szczepionki, czyli w przypadku szczepionki firmy Moderna i firmy Pfizer jest to messenger R N A. Messenger R N A to zapis genetyczny dla jednego białka. Obserwując epidemię wirusa, badania trwały właściwie od samego początku, były olbrzymie środki finansowe. Badacze po raz pierwszy nie cierpieli na, na niedobór środków, dlatego to poszło bardzo szybko. Po drugie, środowisko naukowe dzieliło się informacjami, nie patentując swoich dokonań, nie rezerwując ich, ich dla siebie.
I uznano, że w wirusie korona, tym C O V dwa, który teraz totalnie pokrzyżował nasze plany, zwłaszcza plan taneczne, a nie tylko, kluczowym białkiem jest białko S, spike protein. I to białko jest białkiem, które związane jest ze zjadliwością tego wirusa, dlatego podjęto koncepcję zbudowania szczepionki, która wykorzysta budowę tego białka. I właśnie sekwencja messenger R N A kodujące, kodująca to białko S, białko kolca, jest zapisana w tej, w tym materiale genetycznym znajdującym się w otoczce lipoproteinowej. Podajemy ten preparat domięśniowo. On po podaniu łączy się z naszymi komórkami. Messenger R N A wchodzi do cytoplazmy, nie interferuje z jądrem komórkowym, w którym znajduje się D N A, więc wszelkie wątpliwości dotyczące płodności w tym momencie powinny być znacz-, znacznie uspokojone. I messenger R N A kontaktuje się z taką częścią komórki, która nazywa się retikulum endoplazmatyczne. Straszna nazwa. A retikulum endoplazmatyczne jest po prostu niczym innym jak wewnątrzkomórkową fabryką białka. Tam dochodzi do przepisania zapisu genetycznego białka S na produkcję tego białka S i białko S jest traktowane jako antygen i to, ten antygen, to białko S, spike protein, jest prezentowany następnie komórkom odpornościowym i dochodzi do powstania odporności u osoby, która została zaszczepiona. Na dzień dzisiejszy wiemy, że powinniśmy szczepić dwukrotnie w, przy, przy szczepionce firmy Pfizer w odstępie dwudziestu jeden dni, przy szczepionce amerykańskiej Moderny przy dwudziestu ośmiu dni. Badania największe dotyczyły szczepionki Pfizera, tej szczepionki, którą szczepią się już Anglicy. W badaniu wzięło udział około czterdzieści trzy tysiące pięćset os-, osób. Te osoby zostały podzielone, czyli zrandomizowane w sekwencji jeden do jeden. Połowa dostała lek aktywny, czyli szczepionkę, druga połowa była potraktowana placebo, czy miała pozorowane szczepienie. I potem obserwowano wiele zjawisk, przede wszystkim produkcję przeciwciał, ale najbardziej badaczy interesowało to, na ile zaszczepienie broni przed zachorowaniem na COVID. W grupie pacjentów zaszczepionych odnotowano bodajże dziewięć przypadków zachorowania na COVID, w tym jeden ciężki, a w grupie nieszczepionych ponad sto siedemdziesiąt, w tym chyba dziesięć ciężkich. Profil bezpieczeństwa wydaje być się zrozumiały. Są to objawy towarzyszące większości szczepionek, które wszyscy z nami, znają wszyscy ci, którzy się szczepią. Ja co roku szczepię się na grypę. Właściwie jestem zaszczepiony na wszystko, na co można się zaszczepić. I tutaj teraz każdy z nas powinien podjąć taką decyzję, czy akceptuje profil bezpieczeństwa i ewentualne powikłania, czy też podejmuje decyzję, że się nie szczepi, ale akceptuje to, że może zachorować i ponieść konsekwencje tego zachorowania, czyli powikłania tak choroby, no jak i zgon włącznie. Wśród tych badanych były bodajże dwa zgony w grupie aktywnej, otrzymującej preparat, i cztery w grupie placebo. Te zgony w grupie aktywnej, jeden był zgonem na zawał serca, z tego co pamiętam, a drugi na udar krwotoczny mózgu. Bardzo trudno było znaleźć związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy szczepionką a tymi sytuacjami. Podobne mechanizmy zgonów dotyczyły, tylko tam było więcej. Jeden zgon był nieznany, nie poddano go autopsji w grupie placebo, a trzy inne były też z przyczyn sercowo-naczyniowych. Żeby podjąć decyzję, potrzebne są dwie wiedzy, dwie rzeczy. Myślę, że najważniejszą rzeczą, rzeczą, której brakuje w większości z nas, jest zaufanie do fachowców. Zrozumienie skomplikowanego mechanizmu szczepień, reakcji immunologicznych, tego, jak zbudowana jest szczepionka i czemu służy poszczególny jej element, tak otoczka, jak i sekwencja zapisu messenger, messenger R N A, jak również to, jak organizm odpowiada na naturalny kontakt z tą szczepionką, wymaga jednak pewnej wiedzy medycznej i nie sądzę, żeby można było tą wiedzę pozyskać, wertując Wikipedię czy książki medyczne. To jednak wydaje mi się, że są potrzebne, nie wydaje mi się, jestem przekonany, że są potrzebne czy to studia z medycyny, czy, czy z, bio, czy z biologii komórkowej. Kto mnie zna, jeśli ma do mnie zaufanie, to może tak będzie to. Ja się zaszczepię, ja bym się zaszczepił dzisiaj, w tej chwili, gdybym tylko mógł. Ja nie mogę się doczekać dnia, kiedy się zaszczepię, a potem kiedy zaszczepimy Iwonkę i, i będziemy mogli do Was wszystkich wrócić, bo nie ukrywam, że tej socjalnej części życia i lęku przed chorobą. Brakuje mi tej mojej socjalnej części życia, a lęku przed zachorowaniem mam już serdecznie dosyć. Można podjąć decyzję o nieszczepieniu się. Nie będzie nic na siłę, ale każda decyzja to są konsekwencje. Nie wierzę w to, jak sugerują niektórzy moi znajomi, że potem będzie podział na lepszych i gorszych. Nie chciałbym, żeby życie zweryfikowało, kto miał rację. Trzeba uwierzyć, tak jak we wszystko. Trzeba uwierzyć również w to, że trudno sobie wyobrazić, żeby miliony lekarzy na całym świecie skrzyknęły się po cichu w darknecie i wymyśliły, że chcemy wam wszystkim zrobić krzywdę. Ja w to nie uwierzyłem nigdy i nie zamierzam w to uwierzyć. Może, jeśli ktoś mnie zna, jeśli ktoś tańczył ze mną, albo ja tańczyłem z kimś, to, to bardziej mi uwierzy. Taką mam nadzieję. Jak będą pytania, to będę odpowiadał w miarę moich skromnych możliwości. Dziękuję bardzo.